Siema, witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale bardzo serdecznie. Dzisiaj taki odcinek informacyjny, a mianowicie muszę wam powiedzieć, że już jutro wyjeżdżam na wakacje. Jadę na minimum tydzień, znaczy co najmniej tydzień nie będzie filmów na moim kanale, nie będzie filmów na TikToku. Być może coś pojawi się na Instagramie, ale tego też nie jestem pewien. Ale na pewno przez tydzień będę miał wolne od YouTube'a. Za to później jak wrócę, to już zaczną się pojawiać filmy, które też będę nagrywać podczas tego wyjazdu. Na razie wam jeszcze nie mówię, gdzie lecę, ale myślę, że powiem, jak wrócę. Poza tym, jak już przed chwilą mówiłem, pojawiam się na moim TikToku, na kanale później różne nagrania z tego wyjazdu. Także planuję podczas tego tygodnia nagrać różne sceny do teledysków, do piosenek, które mam już nagrane i potem jesienią, zimą będę mógł je zamieszczać i jeszcze kończyć, coś tam jeszcze ulepszać te piosenki, ale żeby sceny po prostu do teledysków były już nagrane. Więc teraz będzie przerwa, a ja was zachęcam też, przypominam, że była premiera ostatnio mojej nowej piosenki z Szastem Mowa Ciała, więc możecie zobaczyć, jest to chyba ostatni film. Więc jak jeszcze nie widzieliście, to posłuchajcie, jak posłuchaliście, to możecie przejść jeszcze raz, zostawcie tam łapkę w górę, zostawcie także pod tym filmem łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na moim kanale, bo przypominam, że na 12 tysięcy subskrypcji wleci nowa, moja własna całkowicie nuta, która już od dawna jest nagrana i czeka tylko, aż wbijecie ten próg. Zapraszam na mojego TikToka OliwierC i oliwier.c.music, Instagrama oliwier.c.music, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i pamiętajcie, że jeszcze pod koniec wakacji będziecie mogli tutaj ze mną na moim kanale zobaczyć wspaniałe filmy, kiedy już wrócę z wakacji. A napiszcie jeszcze w komentarzu, jak wy spędzacie wakacje, bo jestem bardzo ciekawy tego. Możecie zadać też jakieś pytania i widzimy się za tydzień, może 10 dni, zobaczymy. Do zobaczenia, cześć.